I'm dreaming of the white Christmas.
I'm dreaming of the white Christmas.
I'm dreaming of the white Christmas, just like the ones I used to know, where the treetops glisten and children listen to hear sleigh bells in the snow. I'm dreaming of the white Christmas, with every Christmas card I write. May your days be merry and bright, and may all your Christmases be white. May your days be merry and bright, and may all your Christmases be white. May your days be merry and bright, and may all your Christmases be jingle bells, jingle bells, jingle all the way. I'm dreaming of the white Christmas.
I'm dreaming of the white Christmas.
Kuba, mówisz?
Every Christmas.
Just like the ones I used to know.
Like the Ones I used to know.
Where the treetops, where the... A ty pamiętasz, Weronisia, to?
No, w miarę tak.
Tak? Where the treetops glisten and children listen.
With
Children.
Children. O, brawo, pamiętałaś. Tam jeszcze trochę, zaśpiewam jeszcze raz ten głosik.
I'm dreaming of the white Christmas, just like the ones I used to know.
I'm dreaming of a white Christmas, and there's the ones I used to know.
Brawo, super. Tak jak majonez. Days be merry and bright. Merry and bright.
May your days be merry and bright, and may all your Christmases be white.
Brawo!
I'm dreaming of the white Christmas, just like the ones I used to know, where the treetops glisten and children listen to hear sleigh bells in the snow.
Yes, no pięknie.
No.
I w ogóle zachęcam Was, żebyście obejrzeli film pod tytułem Holiday Inn, 2N, Holiday Inn, i tam gra Bing Crosby z Ginger Rogers, cała jest historyjka i są przepiękne piosenki, że właściwie ja dzięki temu filmowi właściwie odkryłam gospel, odkryłam to, że czarni tak pięknie śpiewają i te wszystkie swingowe takie nuty, to wszystko jako dziecko, myślę, że nawet młodsza byłam od Maci i właśnie usłyszałam to w telewizji i zobaczyłam ten film, no i byłam w siódmym niebie i wierzyłam w to, że naprawdę gdzieś na świecie są ludzie, co po prostu w domach do siebie śpiewają i orkiestra im gra.
Ale który? Który film?
Holiday Inn, świąteczna gospoda po polsku, świąteczna.
A, myślałam, że Hello Dolly.
To jest piosenka, która ma najwięcej na świecie ZAiKS-ów. Pojechała do Pearl Harbor dla żołnierzy amerykańskich w 1941 roku i zrobiła po prostu niebywałą furorę i karierę i przez tyle lat jest ciągle top 1. Także to jest taka no, pieśń przepiękna, prawda? No, także tego.